Spójrzmy na podpunkt A. Tutaj, wykonując mnożenie, pamiętajcie o tym, żeby przez pierwszy wyraz z tego pierwszego nawiasu pomnożyć wszystkie wyrazy z nawiasu drugiego, a następnie bierzemy sobie kolejny wyraz pierwszego nawiasu i także mnożymy przez wszystkie wyrazy z drugiego nawiasu. No to lecimy po kolei. Najpierw mamy dwa x, no i dwa x razy x do trzeciej to będzie dwa x do potęgi czwartej. Dlaczego? Ponieważ tu mamy x, czyli to jest x do potęgi pierwszej, a gdy, może, gdy mnożymy potęgi o tych samych podstawach, bo i tu, i tu mamy x, to wykładniki do siebie dodajemy, czyli jeden plus trzy to będzie cztery. No to lecimy dalej. dwa razy minus trzy to będzie minus sześć, x razy x do potęgi drugiej to x do potęgi trzeciej. No i dwa razy siedem to czternaście. No i mamy x do pierwszej razy x, tutaj zauważcie także do pierwszej, czyli otrzymamy x do potęgi jeden plus jeden, czyli do potęgi drugiej. Bierzemy następnie minus jeden i mnożymy przez wszystkie wyrazy z tego nawiasu, czyli minus jeden razy x do trzeciej to minus x do trzeciej. Następnie mamy dodać trzy x kwadrat, no i odjąć siedem x. W kolejnym kroku redukujemy wyrazy podobne, czyli mamy tak, dwa x do czwartej tylko tutaj, trzecią potęgę mamy tutaj oraz tutaj, czyli minus x do trzeciej to oznacza, że tu mamy minus jeden, minus sześć odjąć jeden to minus siedem x do trzeciej, druga potęga jest tu oraz tu, czyli czternaście plus trzy to będzie siedemnaście x kwadrat, no i jeszcze odjąć siedem x. To będzie wynik mnożenia. No i teraz, gdzie będzie najwyższa potęga? Najwyższą potęgą jest potęga czwarta, czyli współczynnik przy najwyższej potędze wynosi dwa. A gdzie będzie wyraz wolny? Czyli to będzie ten wyraz, przy którym nie będzie tych xów, tak? Natomiast zauważcie, że tutaj jak sobie spojrzycie, to przy każdym współczynniku znajduje się x, ale to oznacza, że ten wyraz wolny możemy dopisać w ten sposób. I dzięki temu widzimy, że wyraz wolny wynosi zero. Możemy to sobie zapisać, że przy czwartym stopniu znajduje się dwójka, natomiast wyraz wolny jest równy zero. No i spójrzmy na podpunkt kolejny. Tutaj także wykonajmy mnożenie, czyli x kwadrat razy cztery x kwadrat to cztery x do potęgi czwartej, x kwadrat razy minus trzy x do potęgi pierwszej to minus trzy x do potęgi trzeciej, no bo dwa plus jeden to będzie trzy, x kwadrat razy cztery to cztery x kwadrat. Teraz mnożymy przez dwa. dwa razy cztery to osiem.
X kwadrat, dwa razy minus trzy to minus sześć x, no i dwa razy cztery to będzie osiem. Redukujemy wyrazy podobne, czyli mamy cztery x do czwartej, odjąć trzy x do trzeciej. Tu mamy potęgę drugą, czyli cztery plus osiem to dwanaście x kwadrat, odjąć sześć x plus osiem. Najwyższym stopniem będzie stopień czwarty, współczynnik wynosi cztery, zapiszemy to w sposób następujący. Natomiast tu mamy wyraz wolny, który wynosi osiem. No i podpunkt C, także mnożymy. Tu oczywiście mamy x do potęgi pierwszej. X kwadrat razy dwa x do czwartej to dwa x do potęgi szóstej. dwa plus cztery to sześć. X kwadrat razy minus x to minus x do potęgi trzeciej. X kwadrat razy jeden to będzie x kwadrat. Teraz mnożymy cały nawias przez minus x, czyli minus x razy dwa x do czwartej to minus dwa x do piątej. Minus razy minus da nam plus, no i x razy x to będzie x kwadrat, minus razy plus da nam minus, no i x, x razy jeden to będzie po prostu x. Redukujemy wyrazy podobne, czyli mamy tak, dwa x do szóstej, odjąć dwa x do piątej, teraz odjąć x do trzeciej, x kwadrat plus x kwadrat, czyli tu mamy jedynki, czyli mamy plus dwa x kwadrat, no i odjąć x. Najwyższym stopniem będzie stopień szósty, czyli współczynnik, który nas interesuje, wynosi dwa. To sobie zapiszmy. Natomiast wyraz wolny jest równy zero, to także możemy zapisać w ten sposób. Spójrzmy na podpunkt D, czyli najpierw cały ten nawias mnożymy przez szóstkę, czyli mamy tak, sześć x do potęgi trzeciej, sześć razy minus cztery to minus dwadzieścia cztery x, no i sześć razy jeden to będzie sześć. Następnie cały nawias mnożymy przez, uwaga, minus trzy x kwadrat, czyli minus trzy x kwadrat razy x do trzeciej to minus trzy x do potęgi piątej, wykładniki dodajemy, minus trzy razy minus cztery to plus dwanaście, x kwadrat razy x to będzie x do potęgi trzeciej, minus trzy x kwadrat razy jeden to minus trzy x kwadrat. No i teraz cały nawias jeszcze przez minus dwa x do trzeciej mnożymy, czyli mamy minus dwa x do potęgi trzy plus trzy, czyli szóstej. Minus dwa razy minus cztery to plus osiem, no i x do trzeciej razy x to będzie x do czwartej i minus dwa x do trzeciej razy jeden to minus dwa x do potęgi trzeciej. Redukujemy wyrazy podobne. Najwyższą potęgą będzie potęga szósta.
Następnie mamy potęgę piątą, potęgę czwartą mamy tylko tutaj. Potęga trzecia jest i w tym, i w tym, i w tym miejscu. Czyli mamy tak, sześć plus dwanaście, osiemnaście. osiemnaście odjąć dwa to będzie szesnaście x do trzeciej. Potęga druga jest tylko tutaj, tak, odjąć trzy x kwadrat, jeszcze odjąć dwadzieścia cztery x i dodać sześć. No i teraz najwyższy stopień to będzie stopień szósty. No i współczynnik tutaj wynosi minus dwa, natomiast to będzie wyraz wolny, wynosi on sześć. Spójrzmy na kolejny przykład, także mnożymy po kolei, czyli dwa x do trzeciej razy x kwadrat to dwa x do piątej, dwa x do trzeciej razy minus x to minus dwa x do czwartej, no i dwa x do trzeciej razy minus jedna czwarta to minus dwie czwarte, czyli minus jedna druga x do potęgi trzeciej. Następnie mnożymy cały nawias przez jedną drugą x, czyli jedna druga x razy x kwadrat to jedna druga x do potęgi trzeciej. jedna druga x razy minus x to minus jedna druga x kwadrat i jedna druga razy minus jedna czwarta to minus jedna ósma. No i jeszcze dopiszmy tego x. No i jeszcze cały ten nawias pomnóżmy przez jeden, czyli mamy x kwadrat, odjąć x i odjąć jedna czwarta. Redukujemy wyrazy podobne, czyli tutaj mamy zero. I teraz tak, najwyższą będzie potęga piąta. Odjąć dwa x do czwartej. Teraz potęgę drugą mamy tutaj oraz tutaj, czyli minus jedna druga plus jeden to będzie jedna druga x kwadrat. Tutaj mamy minus jedną ósmą x, odjąć jeden, czyli minus jeden i jedną ósmą x, no i jeszcze odjąć jedną czwartą. No i teraz najwyższą potęgą jest piątka, czyli to oznacza, że współczynnik przy najwyższej potędze wynosi dwa. Tutaj natomiast mamy wyraz wolny i wynosi on minus jedna czwarta. No i podpunkt ostatni w tym zadaniu. Mnożymy także po kolei. Tu co prawda pojawią się pierwiastki, no ale obliczenia wykonujemy dokładnie w ten sam sposób. Czyli najpierw cały nawias pomnóżmy przez dwa. Czyli mamy dwa pierwiastki z dwóch, dwa razy x to dwa x, no i dwa razy cztery x kwadrat to osiem x kwadrat. Teraz bierzemy minus pierwiastek x kwadrat. No i tutaj może chwilkę się zatrzymajmy. Liczba ujemna razy dodatnia da nam na pewno wynik ujemny i mnożymy zatem pierwiastek z dwóch x kwadrat razy pierwiastek z dwóch. Czyli pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to będzie pierwiastek z czterech, czyli dwa, no i dopiszemy x kwadrat. No i lecimy dalej, czyli liczba ujemna razy dodatnia da wynik ujemny, czyli pierwiastek z dwóch przepisujemy, no bo pierwiastek z dwóch razy jeden to pierwiastek z dwóch, x kwadrat razy x to będzie x do potęgi trzeciej. No i jeszcze tutaj minus razy plus da nam minus, pierwiastek z dwóch razy cztery to cztery pierwiastki z dwóch, x kwadrat razy x kwadrat to x do potęgi czwartej. No i teraz cały nawias mnożymy jeszcze przez ten wyraz, czyli mamy na pewno wynik ujemny i otrzymamy pierwiastek z dwóch x do potęgi czwartej. Następnie liczba ujemna razy dodatnia da wynik na minusie. X do czwartej razy x to x do potęgi piątej. No i minus x do czwartej razy cztery x kwadrat to minus cztery x do potęgi szóstej. Redukujemy wyrazy podobne. No i oczywiście zaczynamy od najwyższej potęgi, czyli tu mam potęgę szóstą, czyli minus cztery x do potęgi szóstej. Następnie piątą mamy tylko tutaj, czyli odjąć x do piątej. Następnie potęga czwarta jest tutaj, czyli mamy odjąć minus cztery pierwiastki z dwóch, odjąć jeden pierwiastek z dwóch, to minus pięć pierwiastków z dwóch x do potęgi czwartej. Potęga trzecia jest tylko tutaj, druga jest tu oraz tu, czyli osiem odjąć dwa to sześć x kwadrat. Tu mamy dodać dwa x, no i jeszcze plus dwa pierwiastki z dwóch. No i najwyższym stopniem jest stopień szósty. No i tutaj współczynnik wynosi minus cztery, to będzie ta liczba. Natomiast tutaj mamy wyraz wolny, który jest równy dwa pierwiastki z dwóch.